Okej, jedziemy. Jesteśmy w połowie trasy, raczej w sumie bliżej Krakowa. Jesteśmy między Katowicami a Wrocławiem. Mamy tu z tyłu takiego tak zwanego darciucha. Darciuch aktualnie śpi na całe szczęście, bo jeżeli nie śpi, to się wydziera. Niebogłosy generalnie próbuje wyjść, wyskoczyć, zrobić wszystko. Jest cały obśliniony i nie wiadomo, co z nim robić. Tu mamy pana kierowcę. Na drodze spory ruch. Ja szczerze mówiąc rano wstałam, nawet nie miałam problemów, wypiłam kawę, ogarnęłam się, szybko się wykąpałam, ale w aucie mnie zmogło i spałam, więc części drogi w ogóle nie pamiętam. Szalik wzięłam sobie jako kocyk, znaczy jako podusię w sumie z kocykiem, także tak powiem dogorywałam. No, bo mi się oczy zamykały, teraz piję energetyka, to powinno być trochę lepiej. No, no bo za jakieś dwie godziny, dwie godziny? No, mniej więcej coś takiego, będziemy już w Krakowie. Także raczej będziemy w Krakowie. W Krakowie za znakiem Kraków, a nie wiadomo, której dojedziemy tak naprawdę do domu, bo musimy przejechać całe centrum. Także może być wesoło. Yy, przypomnijmy sobie, jak wygląda jazda po Krakowie. Pewnie się powkurzamy. Raczej ja jestem na leku, który trochę uspokaja, także będę bardziej wychillowana. Tomek gorzej. Pewnie zacznie się trąbienie, zacznie się wydzieranie. No, wróci do krakowskich zwyczajów. O, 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 no właśnie. Także zobaczymy. Dzisiaj jeszcze nie będzie, myślę, tak źle, nie będzie takiej tragedii, bo jakoś tak będziemy brali to wszystko przez palce, ale jutro już będzie takie wnerwienie i już będziemy chcieli wracać do domu. Na szczęście jutro o ósmej wyjeżdżamy, więc e, nie będzie tego dnia jakoś tam długo, tyle, że trzeba będzie przez miasto przejechać. No, pogoda ładna, przyjemnie się jedzie, no, na drodze no, trochę łajz, nie ma co ukrywać, trochę tirów, trochę zwężeń, jak to na autostradach, nie? No, płaci się za autostradę, która ma zwężenia. No ale no, Polska, this is Polska. No, mam nadzieję, że pójdzie gładko, tak, że tak powiem, jadę z taką myślą, że pójdzie to wszystko tak bez problemu. No i tego się trzymam. I że to pakowanie pójdzie szybko i będziemy mogli pojechać do kuzynki, już się wychillować. No jeszcze gdzieś po drodze do sklepu trzeba wstąpić po jakieś prosecco bezalkoholowe, żeby w sumie oblać wszystkie te y, y, sukcesy. Także przynajmniej będziemy mieli z kim, a nie sami. E, także miło, bo zazwyczaj jak się wyprowadzałam, to właśnie kończyłam jakby mieszkanie w, mówiłam wam, plastikowych kubkach albo jakichś dwóch kubkach takich, żeby zostały na kawę i e, z szampanem, czy tam z innym winem musującym i się piło we dwójkę, a tak to No będzie nas więcej, także będzie przyjemniej. Z trasy pozdrowienia. Wieczorem się odezwę, na ile będę mogła i na ile będę w stanie, bo to będzie późny wieczór pewnie, ale się odezwę.
Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia. Jesteśmy w tak zwanym apartamencie, chociaż tak naprawdę ciężko to nazwać apartamentem. W każdym razie mam to podpisane, załatwione jest. Także odpoczywamy, pijemy winko zero zero, bo jutro o ósmej rano trzeba wyjechać. Najpóźniej o ósmej rano, o trzynastej Tomek dobrze jakby mnie zawiózł z psami do domu, bo po co my mu tam potrzebni jesteśmy. No i całe, generalnie cały bus jest zawalony, więc mają furę rzeczy do wyniesienia. Tomek, jak się z tym czujesz?
Fantastycznie.
Tak? Jesteś szczęśliwy?
Zwłaszcza z perspektywą wnoszenia tego z powrotem.
No właśnie. E, tutaj oto zezgonowane zwierzaki. E, wiecie, my na podłodze, psy na łóżku. Także no cóż, hierarchia jest zachowana dokładnie.
Hierarchia jest zachowana.
No słuchajcie, generalnie gdyby tak naprawdę człowiek się wspinał po tym czymś, to mogłoby się źle skończyć dla psów, także śpimy na kanapie. Powiem wam, że jestem tak zmęczona, że nawet nie mam siły się cieszyć z tego, że w końcu dopięłam swego i w końcu sprzedałam dom. Będziemy mogli zapłacić do końca za mieszkanie i już, że tak powiem, się o nic nie martwić. Mam nadzieję, że to dojdzie do mnie jutro, jak może trochę odpocznę, chociaż perspektywa wstawania, nie wiem, około siódmej, jechanie, że tak powiem, pięć godzin, wcale mi się nie uśmiecha, no ale życie. Cel został spełniony. Ogólnie wszystko jest, że tak powiem, ogarnięte. Dom jest, że tak powiem, przejrzany, także wszystko na plus. Na razie regenerujemy się. Tu jak widać, wszyscy się regenerują. Psy szczególnie. Maluch padł. W ogóle maluch w domu oszalał. Po prostu raz przestrzeń, dwa, nie dość, że jego bracia, to jeszcze dwóch kuzynów. Więc po prostu nie wiedział sam, co ma ze sobą zrobić. Biedny, że tak powiem, chodził i szukał bratniej duszy, do której mógłby się, że tak powiem, przytulić. A nas też przez chwilę nie było, ale za to była moja mama, do której się tulił strasznie i, i, i cieszył niesamowicie, że po prostu jest człowiek. No jest przekochany, ale jest straszna przylepa, jeżeli chodzi do człowieka. Ciężko go nie rozpuszczać, więc to jest ten problem. Jakby tak się wtula w człowieka i tak jojcy i tak piszczy, że po prostu no ciężko go nie brać. Dzisiaj pół drogi, że tak powiem, bo rano dostał mm, takie kropelki ziołowe na ten, na uspokojenie i, i tak pół drogi, że tak powiem, jojcał, także no ciężko mi go było nie wziąć do przodu, ale jednak z racji bezpieczeństwa został w ty-, w, no, z tyłu i po prostu staraliśmy się go nie słuchać. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, bo jak wracaliśmy z domu do e, tego apartamentu, to był cicho. Także nie wiem, może kwestia tego, że już się przyzwyczaił. Nie wiadomo, zobaczymy, jak wyjdzie droga powrotna. No ja dzisiaj już wyglądam jak siedem nieszczęść, więc się nie przestraszcie, bo jestem już padnięta. Tak naprawdę siedzę tylko, bo siedzę, bo już chyba ze zmęczenia nawet mi się spać nie chce. Ogólnie jestem zadowolona, chociaż tego po mnie nie widać.
Pół do pierwszej. Mówiłam wam o tym, że jestem niezadowolona z projektu mieszkania i że coś jest nie tak i że mi brakuje czegoś. No i dzisiaj tak właśnie siedziałam i sobie myślę, kurde, no nie, no pasuje się zabrać. Zrobić tak, żeby wszystkim się podobało, żeby wszyscy byli zadowoleni. Tak naprawdę wszyscy, to znaczy ja i Tomek, ale też yy, goście tak naprawdę, no bo czasami ktoś do nas przyjeżdża i że mamy wszystkich, że tak powiem, z rodziny w Krakowie i w okolicach, to no, wszyscy zatrzymują się na ten, nie przyjeżdżają tylko na kawę, tylko przyjeżdżają na noc. Chciałam, żeby po prostu raz wszyscy byli zadowoleni, dwa, żeby było na tyle jakby miejsca do przechowywania, żeby nie było po prostu nagle braku. Właśnie tak odnośnie tej choinki się zastanowiłam, że no w sumie mamy tak, no deska do prasowania, mop, mop elektryczny, odkurzacz bezprzewodowy, odkurzacz normalny, piorący, ileś tam tych płaszczy, ciuchów takich wierzchnich, butów, torebek, nie wiem, no wszystkiego tak po kolei wyliczyłam sobie. No i słuchajcie, tych szaf było potrzeba, nie wiem, z pięć, nie? No musiałam, że tak powiem, jakoś to podzielić, żeby zrobić ten przedpokój, bo na przykład jak robiłam swoją łazienkę mniejszą, to przedpokój wychodził ogromny i po prostu nie było co zrobić z tą przestrzenią, bo na garderobę było za mało, natomiast na szafę było po prostu za dużo miejsca, no bo się robił hol po prostu jak, nie wiem, w rezydencji, więc nie przesadzajmy, no szkoda miejsca. Doszłam do tego, że powiększyłam swoją łazienkę, co jest akurat plusem, bo fajnie to wyszło i powiększyłam tym samym swoją garderobę, więc jeżeli garderoba będzie przeszklona, to będzie dużo światła wpadało. Zrobiłam szafę, która ma prawie trzy metry. Dodatkowo zrobiłam drugą wielką szafę w pracowni. Dodatkowo jeszcze zrobiłam jedną w gościnnym. Zamiast gościnnego w garderobie dałam gościnny jakby obok pracowni, no bo jeżeli nie zamierzamy mieć potomstwa, no to psi pokój jest głupim pomysłem, bo psy i tak z nami siedzą, więc zostawiłam salon z kuchnią, który, które są ogromne, bo tam najwięcej czasu spędzamy. Sypialnia ma dwanaście metrów kwadratowych plus duża szafa Tomka, więc w sumie to ma z jakieś piętnaście metrów kwadratowych i wydaje mi się, że tyle na sypialnię wystarczy. Plus jest moja garderoba, plus jest moja łazienka, jest Tomka łazienka, także w sumie summa summarum siedziałam nad tym dwie godziny, ale wymyśliłam. Ogarnęłam, wymyśliłam, także jestem zadowolona i wydaje mi się, że to będzie
Projekt finalny. Na razie Wam go nie pokażę, bo jest to zrobiony roboczy jakby projekt, tylko dla mnie, ale jak go dopracuję, zrobię wszystko tak, jak powinno być, to Wam wyślę, żebyście mogli sobie obejrzeć, jak to wygląda. Jeszcze przejrzałam po prostu, czy hydraulicy nie będą mieli problemu, ale na całe szczęście nie. Także się cieszę dodatkowo, że nie będzie problemu, że nagle mi powiedzą: Pani Judyto, no niestety no wyszły takie sprawy, że no nie możemy przełożyć toalety czy coś, bo jednak duża odległość toalety, że tak powiem, od tej pierwotnej, no jest praktycznie niemożliwa do uzyskania, więc musiałam też na to zwracać uwagę. Kuchnię, że tak powiem, zrobiłam też fajnie. Ze stołem się pogodziłam przy tym, przy wyspie, także już w głowie mi się narodziło, jak to będzie wyglądało i stwierdziłam, że będzie to fajnie wyglądać. Kanapa zostaje duża, bo zostaje dwa metry na dwa i pół metra na dwa osiemdziesiąt pięć, także będzie można się wylegiwać i nikt nie powie, że brakuje mu miejsca. Regał wielki zostaje, z tyłu taka jakby taki regalik, może taka, taka, nie wiem jak to się nazywa, taka na kieliszki, na jakieś alkohole, na takie rzeczy zostaje, także w sumie no naprawdę jestem zadowolona, bo wyszło z tego całkiem fajne mieszkanko. Wrócę z tej podróży i w weekend siądę i narysuję to tak, jak powinno to wyglądać i wtedy Wam pokażę. Także czekajcie do weekendu i zobaczycie, jak wygląda efekt końcowy. To nic, miłej nocy, idę spać, dobranoc.